Pamiętam, jak wyrabiałam swój aparat, jaka byłam zła, że mnie nikt nie zapytał, jaki ja chcę kolor. Pamiętasz? Nie. Ja pamiętam, zawód ogromny. Ja bardzo chciałam kolorowy. Dobra, skupmy się.
A to będzie nagrane, <laughs> że ja się śmieję, tak?
Cześć, jestem Maciek. Noszę aparat od dwunastu lat i jestem uczniem trzeciej liceum.
Nazywam się Patrycja, mam trzydzieści lat i pracuję jako nauczyciel i dyrektor przedszkola.
Mam na imię Natalia, mam dziesięć lat i chodzę do czwartej klasy. Na prawym uchu mam implant od siedmiu lat, a na lewym uchu mam implant od marca tego roku.
Nazywam się Julia Lelonkiewicz, pochodzę z Łodzi. Na co dzień mieszkam w Warszawie. Noszę dwa aparaty słuchowe. Jestem animatorką społeczno-kulturalną i prowadzę własną firmę.
Robert, tata dwuletniego Franka, zaaparatowanego w wieku pięciu miesięcy.
Nazywam się Anna Zabieska. Rozpoczęłam naukę w branżowej szkole pierwszego stopnia. Zawód krawiec. Pierwszy implant wszczepiony miałam, gdy miałam roczek, a drugi trzy lata temu.
Mam na imię Hania i mam cztery lata.
Mam na imię Agnieszka, jestem mamą Hani, która jest jednostronnie niesłysząca, oraz Szymona, który jest obustronnie niesłyszący i został zaimplantowany w wieku dziesięciu miesięcy.
Nazywam się Tomek, mam trzydzieści trzy lata, jestem z Lublina. Jestem tatą dwójki dzieci, Hani i Szymka, i mężem Agnieszki.
Dzięki aparatom słuchowym zyskałam możliwość komunikacji z ludźmi. Dzięki dodatkowemu oprogramowaniu mogę wreszcie prowadzić rozmowy telefoniczne i oglądać seriale.
Dzięki implantom e, mogę rozwijać się jak zdrowy nastolatek, mogę chodzić do szkoły masowej, słuchać muzyki i udzielać się towarzysko.
Przede wszystkim możliwość komunikowania się, a także branie udziału w życiu społecznym.
Aparaty pozwoliły mi na to, abym zdobywała edukację i nawiązywała wspaniałe relacje międzyludzkie. Dzięki nim było to dużo, dużo łatwiejsze.
Muzyka, flet i ptaszki.
Szczekanie psa, muzyka i szum wiatru. Chociaż akurat nie wtedy, kiedy wieje prosto w mikrofon.
Moje ulubione dźwięki to przede wszystkim szum morza, ale też chrupanie wszystkich jadalnych rzeczy i takie bzyczenie e, na przykład maszynki do golenia albo takiej maszynki do tatuażu.
Śpiew ptaków.
Moimi ukochanymi dźwiękami są głosy moich bliskich, ich śmiech oraz perkusja.
Tak, jestem szczęśliwa, bo mogę realizować i spełniać swoje marzenia.
Tak, ja jestem szczęśliwą osobą.
Bardzo, bardzo szczęśliwa.
Wydaje mi się, że tak.
Decyzja o zaaparatowaniu naszych dzieci w zasadzie podjęliśmy bez wahania. Natomiast jeżeli chodzi o decyzję o zaimplantowaniu Szymona, to była to niewątpliwie trudna decyzja z tego względu, że miał on dosyć dobre reakcje w aparatach słuchowych. Jednak z perspektywy czasu uważam, że to była najlepsza decyzja, jaką mogliśmy podjąć.
Zdecydowanie zgodziłbym się na to, nie, nie wahałbym się podjąć takiej decyzji. Daje to bardzo dużo możliwości i uczy nasze dzieci kontaktu z rówieśnikami w społeczeństwie.
Tak, jak najbardziej. Widzimy różnicę z aparatami i bez aparatów.
Zdecydowanie jestem dumny z dzieci, szczególnie jak mocno ćwiczą na, na zajęciach.
Oczywiście, Franek bardzo szybko zaakceptował aparaty i nosi je nawet chętnie.
Oczywiście, że jestem dumna z naszych dzieci. Bardzo się cieszę z każdych sukcesów, które odnoszą podczas pracy na zajęciach rehabilitacyjnych. Jestem po prostu wtedy szczęśliwa, że widzę efekty, jakie daje noszenie aparatu i zaimplantowanie.
Bardzo lubię. Lubię swój aparat, dlatego że lepiej słyszę i ładny, ładny kolor.
Osoby z niedosłuchem są wśród nas. Pracują, zakładają rodziny, są szczęśliwe. Mogą nosić aparaty słuchowe, ale gdy te nie wystarczają, czasami przechodzą operację wszczepienia implantu ślimakowego i noszą procesory dźwięku.
Pamiętaj, żeby w siebie wierzyć. Pamiętaj, że czasami może być ciężko, trudno, ale może być pięknie. I wiedz, że twój niedosłuch cię nie definiuje.
Idź, idź w świat i rób swoje.
Powiedziałabym, że nie ma się czego bać, że niedosłuch to nie wyrok, a posiadając implanty można normalnie funkcjonować.
Uważam, że nie powinniśmy się aparatów czy implantów wstydzić. Warto je pokazywać i dzięki temu dużo zyskujemy i my, niedosłyszący, ale też osoby, które po prostu zwyczajnie chcą się z nami dogadać.
Powiedziałabym, że fajnie nosić procesory, bo można usłyszeć wszystko dookoła.
Kocham słyszeć.
Kocham słyszeć.
Kocham słyszeć.
Kocham słyszeć.
Kocham słyszeć. Kocham słyszeć.
Dołącz do akcji Kocham Słyszeć.